Cześć. Pora na niedzielną lustrację. Rzepak. Widać pole za mną rzepaku. Generalnie widać, no jest pole mozaika, bezorkowy system uprawy. Rzepak dużo ma takich uszkodzonych liści mrozem, ale i pęd główny, stożek wzrostu nie jest uszkodzony. Dobrze to wygląda. Stare liście i tak, i tak one pójdą w odstawkę. Mróz po prostu im pomógł. Bardzo ciekawe w tym przypadku plantacja, gdzie można zaobserwować bardzo fajne, charakterystyczne pęczki, zawiązki pędów. Tutaj poszła regulacja jesienią. Wiosną tu nie będzie robiona regulacja, no bo już po co? O! I charakterystyczny objaw braku boru, jednak też pamiętajcie o tym, że tutaj wiązki są zasuszone. Wiązki przewodzące są zasuszone. Prawdopodobnie również jest problem z pobierania wapnia. Wapń, Ca, kation, który w glebach naszych nie bada się w stacji chemiczno-rolniczej. Z tego względu w próbach rolniczych. W ogrodniczych tak, ale zauważyłem, że jest dość duży problem z zawartością, a w ogóle tego wapnia w glebie. Jest po prostu on nisko w przypadku, gdzie mamy rośliny kapustowate. No jest to też taki sygnał do tego, żebyśmy zwrócili uwagę na wapń odżywczy. To jest jedna kwestia. Druga kwestia, jeśli chodzi o suplementację. Suplementację, tak jak dla sportowców, jeśli chcemy osiągać wysokie, dobre noty, wyniki, musimy spojrzeć na odżywianie kompleksowo. Widać, że tutaj akurat widzę taki, nie wiem, czy widzicie, to jest charakterystyczny symptom. O, sucha zgnilizna. Sucha zgnilizna jest na tych starych liściach. One odpadną. Właściwie mróz zrobił swoje. Następna kwestia to jest źródło infekcji, więc zabiegi czyszczące, takie kontaktowe też zrobią robotę. Następna kwestia, odżywianie. Bor w małych ilościach, a często, czyli generalnie nie raz, a dobrze, nie raz, a dużą chochlą, tylko często. Bor, miedź, Mangan, bardzo ważny molibden. Z tego względu, że kapustowate rośliny bardzo dużo pobierają azotu, a molibden bierze udział w przemianach azotowych, czyli tutaj z formy mineralnej do organicznej, czyli do aminokwasów potrzebny jest do redukcji jest molibden. Reduktaza azotanowa. Co jeszcze ciekawego, również o miedzi pamiętajcie, małymi porcjami. No i ochrona fungicydowa. Ochrona fungicydowa ta główna, bo T0 fajnie jest zastosować substancje, czy właśnie środki o działaniu kontaktowym, ale również połączyć to z jakąś na przykład miedzią systemiczną. Na tyle. Lecę dalej na zboża.